Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy dzięki ogromnemu zaangażowaniu członków Stowarzyszenia Galway Irish Polish Association zagrała w Galway po raz trzeci. Zarówno zbiórka pieniędzy, jak i imprezy towarzyszące dziewiętnastemu finałowi trwały dwa dni. Wszystko zaczęło się w sobotę ósmego stycznia w Polskiej Szkole w Galway, gdzie odbył się Family Day. Dzieci tuż po lekcjach miały okazję do wspólnej zabawy. Przygotowano różne niespodzianki, a wśród nich malowanie twarzy, zagadki dla najmłodszych, baloniki. Były również wyroby cukiernicze ufundowane przez piekarnię Alex oraz ciasta upieczone przez rodziców. Odbyła się również loteria, w której głównym sponsorem nagród była firma Oriflame. Natomiast o dwudziestej pierwszej w pubie Oslo na Salt Hill rozpoczęła się impreza pod hasłem Anna's Secret Fashion Show. dwadzieścia modelek i modeli, nie tylko polskich, prezentowało najnowsze kolekcje sklepów, między innymi Vero Moda, New Look, Topshop. Zarówno fryzury, jak i makijaże zostały wykonane przez profesjonalistów. Pokaz mody przygotowany i koordynowany przez Annę Andrzejewską był nowością. Nigdy do tej pory w ramach WOŚP nie odbyła się taka impreza. Wielu widzów przyciągnęły również pokazy tańca, które mogliśmy obejrzeć dzięki uprzejmości lokalnych szkół tanecznych. Na sobotniej imprezie nie zabrakło tortu z serduszkiem WOŚP, prezentu od jednego ze sponsorów. Na zakończenie imprezy odbyła się loteria nagród. Sponsorem upominków była firma Oriflame.
Dziewiętnasty finał jest bardzo, bardzo gorący w tym roku. Jak wszyscy dobrze widzieliśmy, piękne dziewczyny, bardzo przystojni panowie, świetny pokaz mody. Natomiast tańce były po prostu niesamowite.
W niedzielę dziewiątego stycznia w Róisín Dubh odbył się właściwy finał WOŚP. Zagrali Loose Rooster, Poland Band oraz Psycho Pigs. W przerwach odbywały się licytacje przedmiotów ofiarowanych na aukcję zarówno przez fundację, jak i sponsorów. Sprzedano wszystkie przedmioty, a uzyskane z licytacji pieniądze zasiliły konto WOŚP. Po podsumowaniu zbiórki możemy się pochwalić sukcesem. Dzięki wspólnym wysiłkom udało się zebrać pięć tysięcy trzysta dwadzieścia jeden euro i prawie trzysta złotych. W puszkach znalazł się również dolar, kilka funtów oraz złota obrączka.
Jednocześnie chciałbym podziękować wszystkim sponsorom, dzięki którym udała się impreza, takim sponsorom dużym jak Oriflame, wszystkim innym sponsorom medialnym, tutaj Galway Reporter, wszystkim ludziom, którzy nam pomagali właśnie imprezę sfinansować i nagłośnić. No i wszystkim oczywiście wolontariuszom, którzy włożyli serce w całą pracę oraz wszystkim organizatorom, którzy naprawdę się mocno napocili, żeby to wszystko miało ręce i nogi i myślę, że ja bardzo wszystkim dziękuję za to wszystko.
W połowie stycznia Stowarzyszenie Polsko-Irlandzkie Jeepa gościło w Galway członków zespołów Big Cyc i Czarno-Czarni. Spotkanie rozpoczęło się w restauracji Galeon na Salt Hill, a zakończyło wspólnym zwiedzaniem miasta. Krzysztof Skiba i Jacek Jędrzejak, J J, zaraz po przyjeździe udzielili nam wywiadu, opowiadając o wrażeniach z pierwszego w Irlandii koncertu, a także o zwiedzaniu okolic Limerick.
Pen Club, e, świetna reakcja widzów, siedem bisów.
Zresztą, koncert, zresztą koncerty Wielkiej Orkiestry e, poza Polską mają dość specyficzny klimat i bardzo cieszymy się przyjeżdżając, bo wiemy, że niesiemy tym, tym ludziom odrobinę polskości. Oni mogą się tutaj spotkać, nie tylko pobawić się przy naszej muzyce, ale spotkać się również po koncercie, e, spotkać starych znajomych i dlatego jest taka bardzo rodzinna, miła atmosfera, którą my sami uwielbiamy.
Tuż po wywiadzie rozdali wiele autografów, a także pozowali do wspólnych zdjęć z uczestnikami spotkania. Na koniec organizatorzy spotkania zabrali muzyków, a także towarzyszącą im ekipę na Shop Street, gdzie dzięki Marcinowi Fryszkowskiemu z Jeepa mogli nie tylko zobaczyć zabytki, ale także poznać ich historię. W marcu w Dublinie odbędzie się wielka gala organizowana przez Polish Community in Ireland, na której zostaną przyznane wyróżnienia w konkursie Wybitny Polak. Konkurs odbywa się w pięciu kategoriach: Działacz roku, Biznesmen roku, Artysta roku, Dziennikarz roku oraz Firma roku. Kandydatów zgłaszają organizacje, stowarzyszenia i związki polonijne. Jednocześnie stowarzyszenie poszukuje kandydatek do prestiżowego konkursu Miss Polonia Ireland dwa tysiące jedenaście. Miss Polonia Irlandii stanie się automatycznie kandydatką w finale Miss Polonia w Polsce. Zainteresowanych zapraszamy do zapoznania się z informacją dostępną na stronie w w w kropka polish community in ireland kropka i e.